Witajcie. Kontynuując odpowiedzi na wasze pytanka pod ostatnimi filmami, jednym z nich było pytanie, skoro demony są tak niesamowicie potężne, dlaczego nie schodzą na ziemię w swojej materialnej formie? Demony wbrew pozorom nie czują się w piekle jak w domu. Mimo pastwienia się nad grzesznikami, demony co prawda inaczej niż ludzie, ale cierpią w piekle. Piekło jest miejscem pozbawionym Boga. Oni widzieli Go we własnej osobie. Grzali się w Jego blasku. Odrzucenie i zesłanie do piekła to właśnie powód ich cierpienia. Każdy demon, łącznie z najpotężniejszymi z nich, w każdej sekundzie wieczności w pocie czoła próbuje wydostać się z piekła. Każdy chce wyrwać się do miejsca, w którym poczuje boską obecność chociaż przez chwilę, czyli do świata ludzi. Jednak z piekła się nie wraca. Porzućcie wszelką nadzieję, wy, którzy tu wchodzicie. I jedynym sposobem na wydostanie się demona z piekła jest boskie zezwolenie. Demon Menit opowiadał o tym, żeby opętać człowieka również potrzebują boskiego przyzwolenia. Wychodzi więc na to, że każde opętanie jest wolą boską. Czy służy to czemuś wyższemu? Czemuś, czego nie rozumiemy? Możliwe. Jednak zwyczajnie wychodzi na to, że jak dotąd Stwórca nie pozwolił, by któryś z demonów otrzymał na tyle swobody, aby zmaterializować w świecie swoje prawdziwe ciało. Lecz jak długo tak pozostanie? Cóż, śpijcie dobrze, dzieciaki. Miłego wieczoru.